Państwu dziękujemy!
Konie!
Kończymy nasz protest!
Państwo już skończyli, nie mają Państwa zgodnie z prawem zabierać głosu. To jest wykroczenie. Niech policja się zajmie tymi sprawami. Teraz ja mówię i proszę mi nie przeszkadzać. Proszę bardzo, dobrze, to niech mnie pani do sądu poszło. Niech mnie pani do sądu, bardzo proszę, bardzo proszę. Czekam, czekam, czekam na to. I teraz tak. Człowiek od wieków wykorzystywał zwierzęta w celu, żeby nam, ludziom, było lepiej. I kiedyś konie ciągnęły maszyny rolnicze. Teraz zastąpiły to traktory i bardzo dobrze. Ale przecież konie ciągnęły też królów, książąt w karetach. A dziś służą w bardzo małym zakresie jako dorożki celom turystycznym. Jeżeli ktoś uważa, że dobro zwierzęcia jest ważniejsze od dobra człowieka, no to zamykam dyskusję. Sam mam zwierzęta, sam je szanuję, natomiast nie zgadzam się z tym, bo idąc państwa tokiem myślenia, należy zakazać jeździectwa, bo to jest wykorzystywanie koni pod... Wiem, państwo są przeciwko wszystkiemu. Państwo ekolodzy są za wycinaniem drzew, żeby zrobić ścieżki drogowe dla rowerów i dla hulajnog. To jest państwa ekologia. A kandydat na prezydenta, pan Gibała, się pod tym podpisuje, mówiąc, że trzeba to zastąpić elektrycznymi dorożkami. A ja mówię nie! Ręce precz od krakowskich dorożek! Ręce precz od krakowskich dorożek! Bo za chwilę zajmiecie się cepelią, tymi kaczerkami, albo tymi, co malują obrazy, bo też wam będzie przeszkadzać. Proszę nie przeszkadzać, proszę nie przeszkadzać, proszę nie przeszkadzać.